Dzisiejsza impreza, którą przygotowaliśmy, była taką podsumowującą to nasze pięciolecie. I chociażby w tym filmie, który został nakręcony, w tych migawkach widać było, jakie problemy, jakie działania były podejmowane przez te 5 lat. I jak ten nasz uniwersytet rozrastał się z roku na rok. Zaczynaliśmy, było około 100 osób, dzisiaj jest grubo ponad 300. I chętnych ciągle przybywa, że zaczyna nam brakować miejsca na salach. Nawet tu widać było, że wiele ponad 300 osób przyszło, bo miejsc zabrakło, trzeba było dostawiać krzesła. To, cośmy tu zaprezentowali, to jakiś taki skrótowy dorobek całości. No, najbardziej, jak słyszeliśmy, podobał się ten spektakl, ponieważ miał takie humorystyczne założenia i zarazem jakby mieścił się w tym założeniu pięciolecia Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce.